Oj!
Uważaj, kochanie.
Nadal tu jest. Jednak nie, przyjaciel. Nadal tu jest. Nadal tu jest. E, w coś wdepnąłeś. Skacz! <laughs> Oj, pożyw się, Reksiu. E, no co za... Skacz! A, a to nie winda była? Ty, ty, mojego Reksia? Uważaj, pułapka! Eee.
Reksiu, nie!
Oj, trzeba go było bombą! Skacz! Uważaj, pułapka! Eee.
Uważaj, kochanie, bo sobie zrobisz krzywdę.
Po wielu
Pożyw się, Reksiu. Patrz, jak to to wcina. Oj, trzeba go było bombą.
Rozprawiwszy się raz na zawsze z piratami, Reksio odcumował statek i popłynął w kierunku zachodzącego słońca. Za olbrzymi skarb, który udało mu się zgromadzić w ładowniach, postanowił wybudować sobie złotą budę,
A mi mówiłeś, że oddałeś wszystko domu samotnego jajka na inkubator.
Oddał, oddał. To, to tu, to jakaś molimocka bzdura.
w której zamieszkał z piękną córką kapitana piratów.
Że co?
O matku, Moli, powiedz jej.
Nie martw się, kochanie, to jakiś tani zabieg komercyjny. Po powrocie z Wyspy Skarbów Reksio mieszkał co najwyżej ze swoim kocykiem.